No i tak jak
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dwadzieścia metrów ogrodzenia zrobione. Tak to teraz wygląda. Chaszcze już ścięte, bo przekwitły już, więc kwiatków nie ma. Część chciałem ja, część syn. Żona jak zwykle kucharzyła na grillu rozstawionym. Też ciężko się napracowała, bo upał dzisiaj straszny, więc, więc jest troszeczkę niemiło siedzieć nad ogniskiem i, i robić jedzenie. Także chwała wszystkim, którzy pomogli dzisiaj. Tak to wygląda. W sumie jest zrobione prawie pięćdziesiąt metrów bieżących. Tu mamy przypadek, chyba nam wlazła jakaś zwierzyna. Nie zauważyła ogrodzenia. Muszę coś właśnie tu powiesić na tym, żeby, żeby, żeby zwierzaki wiedziały, że bo zielone jest ogrodzenie, prawie go nie widać. I tutaj mamy wygięte ogrodzenie. Prawdopodobnie jakiś zwierzak próbował się przepchać tędy, trafił w ogrodzenie, więc ten panel będzie do wymiany. Ale dopiero go wymienię, jak będę miał e, coś na to, żeby powiesić, tak? Jakieś, tak, żeby było widoczne, że to jest ogrodzenie. No i ta strona, która była poprzednio robiona, wygląda se właśnie w ten sposób. Furtka, furtka, no furtkę będę musiał pomyśleć coś innego. Ta blacha nie spełni tu funkcji. Słupki się za bardzo ruszają. E, jeszcze mam trochę regulacji, ale przyjdzie jeszcze grubość zamka. Także prawdopodobnie wyfrezuję w, w słupku zaczep zamka i tyle będzie, tak? Nie będę się w tym bawił, bo jakąś regulację trzeba zostawić. No i tak to wygląda. Tutaj trochę nieprzekoszone, tu przekoszone. Działeczka wygląda w tej chwili w ten sposób. I to ogrodzenie nasze kochane, które tworzymy. No już do, do drogi ta strona, no to tam zostało może z dziesięć metrów. Eee, przęseł jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście, czyli dziesięć przęseł to jest dwadzieścia pięć metrów. I jeszcze pięć to jest trzydzieści metrów, dobrze mówię? dziesięć po dwa i pół to jest dwadzieścia pięć metrów i dwa po dwa i pół, no to tak, trzydzieści metrów ogrodzenie jest po tamtej stronie, więc tam jeszcze więcej niż dziesięć, bo tam będzie jeszcze pewnie ze dwadzieścia metrów. No i tak to wygląda. Rzeczka zapłynie, zrobiony jest schodek, żeby można było wodę nabierać. Pogłębiona w tym miejscu, żeby można było wodę nabierać. Schodek zrobiony, żeby można było bliżej podejść. No i tak to na razie wygląda. Wow, tu przekoszone. Znaczy tu przekoszone do końca, tu mniej. Dobra, zwijamy się, już mam dość. Jesteśmy tu od godziny no po dziewiątej. Mamy w tej chwili przed siódmą wieczór. Wystarczy na dzisiaj. Także dzięki Wam wielkie za wsparcie, za subskrypcję, za lajki. Zapraszam do lajkowania i do subskrypcji oczywiście. A, zielone ogrodzenie, tego prawie nie widać, nie? A, pod słońce.
O. Trzymajcie się. Na razie, cześć, hej.